Chciałbyś pewnie wyglądać jak ten gość, albo jak ten gość, albo może jak ten gość, a w rzeczywistości wyglądasz niestety jak ten gość. Dwarfy to trochę odpowiedniki stereotypowego gracza. Krasnal siedzi w ciemnej kopalni, ty siedzisz w samych gaciach w ciemnym pokoju przed komputerem. One kopią złoto zajebistymi kilofami, ty prosisz starego, żeby kupił ci nowego R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti, żebyś mógł kopać bitcoiny. Oni mają kobiety o niezbyt urodziwej aparycji, a ty nigdy nie będziesz miał kobiety. Co do kobiet, to uwaga, trzymajcie się teraz mocno krzeseł, żeby się z nich nie spierdolić. Cytuję. Broda u kobiet uznawana jest za element upiększający twarz. Kurwa, wyobrażacie to sobie? Jesteście jakąkolwiek rasą reprezentującą płeć męską, wpierdalacie się tam do krasnoludów i się okazuje, że baby wyglądają bardziej męsko niż wy. Ja pierdolę. Dwarf to po części taki człowiek, który ma kompleks orka. Chciałby, żeby odbierali go jako potężnego, twardego, zaprawionego w boju wojownika, a odbierają go jako jebanego krasnala ogrodowego. Jedyne, czym mogą się poszczycić, to mocną głową do picia, ale gwarantuję, że jakbyś napierdalał torf w kopalni i by ci co trzy minuty spadał z sufitu jakiś kamulec na łeb, to też byś miał w chuj twardą głowę i przy okazji w chuj pustą. Ich naturalną, racjalową ochroną jest pył i brud kopalniany, którego nie raczą zmyć, bo po chuj. W ich środowisku ma on więcej zalet niż wad, bo mieszkając na jakiejś jebanej Syberii jest to zajebisty sposób na ochronę przed zimnem. Stawiając swój wybór na krasnoluda, możesz grać wszystkimi klasami oprócz Demon Huntera oraz Druida, a jak już powszechnie wiadomo, jak często mówiłem, jak coś jest do wszystkiego, to jest tak naprawdę do niczego. Gdzie mieszka krasnolud? Na Śląsku pewnie powiesz. No i masz rację, na Śląsku, dokładnie w jebanej kurwa górze. A gdzie indziej miałby mieszkać? Nazwali swoją stolicę Ironforge lub jak kto woli żelazną kuźnią, kurwa jego mać. Ludzie mają dumny wichrogród, orkowie Orgrimmar, Taureni Thunderbluff, a jebany krasnolud mieszka w zajebanej kuźni na wypizdowie społeczeństwa. Mam teorię, że Blizzard koniecznie chciał mieć w grze grywalnych niewolników zmuszanych do niewolniczej pracy, ale byłoby to zbyt drastyczne dla młodego odbiorcy, a PEGI zwiększyłoby im oznaczenie do plus osiemnaście, więc postanowili obejść kurwa system i wymyślili krasnoludy, które będą w jebanej kopalni zapierdalały dwadzieścia cztery na siedem kopiąc żelazo i kryształ. Żelazo na pancerz dla prawdziwych mężczyzn walczących w świecie Azeroth, a kryształ to sami sobie dopowiedzcie. No, jeśli się podobało i wytrwałeś do końca, to mam dla ciebie bonus. Oprócz tego, że w opisie masz link do Discorda, fanpage'a czy kod zniżkowy na produkty Roccat. Zaglądajcie na tego Discorda i fanpage'a, kurwa, przede wszystkim. Yy, to jeszcze mam dla ciebie ofertę. Napisz w komentarzu, jaki film chciałbyś jako następny. Masz pełną dowolność wymyślić jakiś nowy temat, a może chcesz kontynuację istniejącej już serii, mam o czymś pogadać, co cię interesuje. Pisz w komentarzu, a to, co mi się najbardziej spodoba i uznam za w chuj pomysłowe, ewentualnie w chuj ciekawe, to właśnie to wybiorę jako następny film na kanał.